Witam Was, moi kochani, serdecznie. Wyjmujemy już karty na ostatni dzień tego roku, na 31 grudnia. Jestem naprawdę w szoku, że to już ostatni dzień i że nadchodzi nowy rok. Z tej okazji chciałabym, kochani, jeszcze raz życzyć Wam wspaniałej zabawy sylwestrowej, wspaniałego nowego roku. Oby ten rok 2026 był dla nas lepszy niż ten odchodzący i aby przyniósł nam spełnienie naszych marzeń, poprawę w tych sferach życia, które tego wymagają i dał nam również wspaniałe horyzonty i nadzieję na lepszą przyszłość. Kochani, jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach przez te wszystkie dni i miesiące i mam nadzieję, że będziemy razem również w nadchodzącym roku 2026. Bardzo jestem Wam wdzięczna za każdą subskrypcję, polubienie, oczywiście wyświetlenie, udostępnienie i komentarze. Zwłaszcza mój kanał YouTube'owy Tarotowe Przesłania dla Ciebie bardzo Waszej aktywności potrzebuje, bowiem jest to kanał dopiero raczkujący i aby uzbierać i aby odblokować na nim wszystkie funkcje, muszę uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji i 4000 godzin wyświetleń filmów. Więc jak sami widzicie, jeszcze dużo mi do tego niestety brakuje. Wciskajcie też, kochani, te dzwoneczki, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych moich nagraniach. No i przypominam, że na moim YouTubie w zakładce filmy znajdziecie już nagrania na nowy rok dla poszczególnych znaków zodiaku oraz czytanie ogólne, więc jeśli Was to interesuje, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. No i moi kochani, na 31 grudnia wyszła nam wspaniała karta Siła. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ ten ostatni dzień roku łączy się jakby z pierwszym dniem następnego, prawda? Tym bardziej, że wielu z nas będzie siedziało do rana i czeka nas zabawa sylwestrowa. Karta Siła mówi, kochani, o tym, że będziemy mieli dużo zapału, energii, entuzjazmu, będziemy też czuć się lepiej, być może na myśl właśnie o tym, że pewien etap się kończy, że nadchodzi nowy rok. Karta Siła zapowiada, że wchodzimy do nowego roku właśnie z lepszym zdrowiem, lepszym samopoczuciem. Jesteśmy gotowi na nowe wyzwania, a tego dnia, kochani, będziemy się dobrze bawić. Ta karta sprzyja również